Głęboka rewitalizacja skóry peelingami chemicznymi zazwyczaj wiąże się ze sporym dyskomfortem podczas zabiegu, jak również z wieloma efektami ubocznymi pozabiegowymi, typu mocne łuszczenie, zaczerwienienie, czasami obrzęk, który nierzadko eliminuje nas z codziennego życia. Ale czy tak musi zawsze być? Otóż nie. Jest dostępny preparat, dokładnie wyrób medyczny na bazie trzydziestopięcioprocentowego kwasu trójchlorooctowego o nazwie Biorepeel. Jeżeli chcesz więcej informacji na temat tego zabiegu, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Biorepeel jest peelingiem chemicznym, innowacyjnym, dwufazowym, którego głównym składnikiem jest kwas trzydziestopięcioprocentowy trójchlorooctowy. Ale również w tym preparacie znajdziemy inne składniki, takie jak kwasy, kwas salicylowy, laktobionowy, cytrynowy czy winowy, witaminy, aminokwasy, kwas gamma-aminomasłowy oraz skwalen. Jest to preparat o intensywnym działaniu rewitalizującym, biostymulującym oraz peelingującym. Idealnie nadaje się dla osób, które mają skórę wiotką, u których jest widoczny brak elastyczności skóry, które mają zmarszczki, dla osób ze skórą suchą, z wyraźnym rogowaceniem, ale także dla osób, które cierpią z powodu przebarwień czy też trądziku lub innych niedoskonałości skóry. Co jest bardzo istotne, peeling ten chemiczny możemy wykonywać cały okrągły rok. Jego procedura i przebieg zabiegu jest bardzo prosta, jest mało inwazyjna i praktycznie bezbolesna. Tylko niektóre osoby, które są bardziej wrażliwe, mogą odczuwać delikatne pieczenie. Preparat ten możemy nakładać na skórę twarzy, okolicy oczu, szyi oraz dekoltu. Do zabiegu Biorepeelu nie trzeba się jakoś specjalnie przygotowywać. Natomiast jeżeli stosujesz w swojej codziennej pielęgnacji jakieś inne produkty z kwasami, hydroksykwasami bądź retinolem, zalecane jest, aby co najmniej trzy dni przed zabiegiem i po zabiegu nie, nie stosować tych, tych preparatów. Ile należy wykonać zabiegów, e, zabiegów tym kwasem e, tym peelingiem chemicznym. Można Biorepeela potraktować jako tak zwany zabieg bankietowy, który odświeży skórę jako jeden, jedyny zabieg, natomiast w celu uzyskania konkretnych efektów terapeutycznych zalecane jest wykonanie serii zabiegów od czterech do sześciu, które wykonujemy w odstępach od siedmiu do dziesięciu dni. Biorepeel ma działanie powierzchowne i głębokie, odmładzające skórę, nawilżające ją, rozświetlające i zmniejszające zmarszczki poprzez stymulację skóry do tworzenia kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego oraz działania anty-, antyoksydacyjne. I co jest najważniejsze, można uzyskać piękną, rozświetloną, lepszą kondycję skóry bez wykluczania nas z codziennych aktywności.